Pomioty ciemnej strony w Śródziemiu miały tendencję do gnieżdżenia się w strzeżonych twierdzach, gdzie często kuliły się pod batem swych panów. Czy to w Morii, bojąc się potężnego Balroga, czy w Mordorze, uginając się przed potęgą Saurona. Istnieje jednak o wiele większe i potężniejsze siedliszcze – Angband. Ta nazwa mroziła krew w żyłach wszystkich mieszkańców Beleriandu. Ogromna twierdza Melkora w północnych regionach Śródziemia była niezdobytym w pierwszej erze bastionem zła. Ale czy było tak zawsze? Co działo się tam na przestrzeni lat? Czy była to jego pierwsza twierdza? Rozsiądźcie się wygodnie i posłuchajcie. Melkor przybył na Ardę po swej porażce w pierwszej wojnie w trzy tysiące czterysetnym roku ery Lamp. Zbudował wtedy piekielną twierdzę Utumno w Górach Żelaznych. Ogromne latarnie Iluin i Ormal oświetlały wówczas całą Ardę. Jednak światło docierające do Utumno było przyciemnione i zimne. To też Walarzy nie wiedzieli jeszcze o tajemnej twierdzy wewnątrz gór. Melkor począł snuć swe przebrzydłe plany. Utumno służyło mu za bazę wypadową podczas zniszczenia obu latarni. Doprowadziło to do przekształcenia geografii Ardy i zmusiło Walarów do zmienienia swej siedziby z centralnej wyspy Almaren na położony na zachodzie Aman. Twierdza wydrążona była głęboko wewnątrz gór i jej jaskinie ciągnęły się przez wiele kilometrów. Pieczary wypełniał ogień i zastępy popleczników upadłego Walara. Ziemie na północy pozostały opuszczone przez tysiące lat i nikt nawet nie próbował się tam osiedlić. Ukryte wewnątrz ziemi zło skutecznie odstraszało wszystkie rasy. To prawdopodobnie tam pierwsze elfy około tysiąc osiemdziesiątego roku ery drzew zostały przemienione na parszywe stworzenia, zwane w późniejszym czasie orkami. Walarowie, dowiedziawszy się o wpływie Melkora na pierworodnych Iluvatara, postanowili wypowiedzieć mu wojnę i zdusić zło, póki mieli ku temu sposobność. I tak w tysiąc dziewięćdziesiątym roku ery drzew rozpoczęła się wielka bitwa potęg, która wstrząsnęła Ardą, tworząc brzegi Beleriandu i wiele zatok. W przeciągu następnych dwóch lat Melkor został pokonany, ale wycofał się w głąb Utumno. Oblężenie twierdzy trwało kolejne siedem lat, aż w końcu upadły Valar został pojmany przez Tulkasa i uwięziony. Utumno zostało kompletnie zrównane z ziemią.
Utumno nie było jednak jedyną twierdzą Melkora. W erze drzew powstało także siedliszcze zwane Angband, które miało służyć jako pierwsza linia obrony przed atakiem Valarów. Umieszczone było na zachodnim krańcu Gór Żelaznych i początkowo władzę sprawował tam Sauron. Podczas wielkiej bitwy Potęg Angband również został zniszczony, lecz zbudowany na wzór Utumno składał się z kompleksu jaskiń, a gnieżdżącym się tam pomiotom udało się uniknąć gniewu Valarów. Należeli do nich między innymi Sauron i Balrogowie. Słudzy upadłego Valara oczekiwali powrotu swego pana, odbudowując w międzyczasie zrujnowaną fortecę. W tysiąc czterysetnym roku ery drzew Morgothowi udało się wydostać z niewoli i zaprzyjaźnić z mieszkającymi tam elfami. Były to jednak pozory i po uśpieniu ich czujności wraz z Ungoliantą wykradł Silmarile i zniszczył światło drzew Valinoru. Razem umknęli do Beleriandu, gdzie rozwścieczona i oszukana Ungolianta oplotła go w swe sieci i przygotowywała się już do pożarcia. Przeraźliwy krzyk Morgotha słyszany był aż w Angbandzie i czyhający tam balrogowie niczym ognista burza popędzili mu na pomoc. Przytłoczona liczebnością przeciwnika Ungolianta zmuszona była się wycofać. Melkor natomiast postanowił osiąść w Angbandzie, wprowadzając jednak małe zmiany, a mianowicie wznosząc trzy wulkaniczne górskie szczyty Thangorodrimu. Szczyty te służyły jako swego rodzaju kominy dla kuźni, ukrytych głęboko pod ziemią. Od czasu do czasu buchały ogniem i pluły lawą, lecz przede wszystkim wypuszczały trujące opary, które mogły okazać się śmiertelne dla tak bardzo znienawidzonych przez Melkora elfów. U podstaw środkowej góry od strony południowej znajdowała się brama Angbandu, strzeżona przez ogromnego wilka Carcharatha. Wzdłuż doliny położone były także szańce, mury i baszty. Morgoth zadbał też, by jego wojska mogły bez problemu opuścić Angband i rozpocząć walkę. W tym celu zbudowano liczne, ukryte wejścia u podnóży gór. Ściany wewnątrz były rzeźbione w przeróżne, powykręcane postacie troli, orków i balrogów. Podobne rzeźby znajdowały się też na wielu dziedzińcach. W najniższym holu natomiast znajdowała się sala tronowa Morgotha. Do sali prowadziła zgrzytliwa brama, a samo pomieszczenie wsparte było przez kolumny na kształt wielkich wężowych drzew. Posadzka wylana była brązem, a na samym środku sali znajdował się tron wyrzeźbiony na wzór wilków i ognistych demonów. Nad tronem natomiast ulokowane były lśniące Silmarile. Mimo iż sala tronowa nazywana była najniższym holem, to istniały jeszcze niższe poziomy, które w głównej mierze przeznaczone były na kopalnie. Początkowo na szczycie Thangorodrimu żyły także wielkie orły, prawdopodobnie szpiegując w imieniu Manwego, lecz z czasem i one przeniosły się z dala od tego miejsca. Beren i Lúthien byli jedynymi, którzy z własnej woli weszli do Angbandu.
Ukradli oni Silmaril, ale o mały włos nie przypłacili swej wycieczki w głąb piekielnej twierdzy życiem. W wyniku Dagor Nuin Giliath, zwanej także Bitwą pod Gwiazdami, przywódca Noldorów, Feanor, został śmiertelnie raniony przez Gothmoga. W dniu śmierci króla do synów Feanora przybył wysłannik Morgotha. Proponował rokowania. Medros, najstarszy z braci, przekonał pozostałych, by udać się na rozmowy z o wiele większą świtą. Tak samo postąpił podstępny Valar. Tyle, że jego armia była znacznie większa i była wspierana przez ogniste demony. Hufiec Medrosa został rozgromiony, a on sam pojmany i skazany na okrutne tortury. Następnie zawisł na zboczach Thangorodrimu. Trzecia z bitew o Beleriand okazała się druzgocąca dla sił ciemności. Informacje dostarczone przez szpiegów Morgotha okazały się błędne, a elfy walczyły zacieklej niż zawsze, ścigając i wybijając każdego orka aż pod same bramy Angbandu. Po Dagor Aglareb, czyli bitwie chwalebnej, siły elfów nie były wystarczające, by przypuścić atak na nieznane dotąd jaskinie Angbandu, lecz wystarczyły, by rozpocząć oblężenie twierdzy, które trwało blisko czterysta lat. Oblężenie nie było jednak wystarczająco szczelne i co jakiś czas grupy orków wydostawały się ukrytymi przejściami, by nękać elfy z Beleriandu. Po około dwustu latach oblężenia z twierdzy wyszedł młody, lecz straszliwy smok Glaurung, siejąc spustoszenie wśród oblegających. Szybka reakcja Fingona i jego konnych łuczników zapobiegła jednak złamaniu oblężenia i zmusiła bestię do wycofania się z powrotem do piekielnych czeluści. Przez następne lata Morgoth zbierał siły, aż część elfów poczęła się zastanawiać, czy aby na pewno w Angbandzie dalej gnieżdżą się te wszystkie okropne plugastwa. Gdy Fingolfin zamierzał przypuścić atak na twierdzę Morgotha, większość z Noldorów rozkoszowała się pokojem i nie zamierzała go słuchać, a tym bardziej wspierać. Morgoth tymczasem czuł się już w pełni sił, by zaatakować z furią, jakiej do tej pory elfy nie znały. Wysłał rzeki płomieni, zbiegające z Thangorodrimu szybciej niż balrogowie i rozlewające się po całej dolinie. Góry żelazne pluły ogniem w różnych jadowitych kolorach. Rozpoczęła się czwarta z wielkich wojen o Beleriand, Dagor Bragollach. Bitwa nagłego płomienia, w wyniku której oblężenie Angbandu zostało złamane, a ziemię wokół twierdzy przesiąkły krwią tysiąca elfów.
U samych wrót odbył się natomiast pojedynek Fingolfina i Morgotha. Mimo wielkiego męstwa i siedmiokrotnego ranienia Melkora, ojciec Turgona poległ zmiażdżony ogromną buławą. Morgoth kontynuował swą ekspansję na ziemię Beleriandu, zabijając lub co gorsza zniewalając mieszkańców podbitych miast. Ci, którym nie dane było zginąć, trafiali do niewolniczej pracy w głębinach Angbandu, a ich jęk roznosił się echem pośród setek korytarzy. W pięćset czterdziestym piątym roku do Beleriandu przypłynęły wojska z Valinoru, naprzeciw których stanęły kohorty Morgotha. Rozpoczęła się wówczas wojna gniewu. W ogromnej bitwie trwającej kilkadziesiąt lat padły prawie wszystkie Balrogi i zdecydowana większość potęgi zgromadzonej przez Morgotha. Upadły Valar zmuszony był do wycofania się do swojej twierdzy. Wówczas w pięćset osiemdziesiątym siódmym roku, w ostatnim akcie desperacji, Morgoth wypuścił swe najpodlejsze stworzenie, które trzymał w Angbandzie. Skrzydlate smoki wypełzły z jaskiń i wzbiły się w powietrze, siejąc zniszczenie gdziekolwiek się pojawiły. Między nimi znajdował się Ancalagon Czarny, największy ze smoków, jakiego kiedykolwiek widziała Arda. Nalotowi towarzyszyły grzmoty, błyskawice i burze ognia. Lecz wtedy zjawił się Eärendil, świecąc białym płomieniem. Wokół Vingilota zgromadziły się wszystkie wielkie ptaki niebios, a Thorondor był ich wodzem. Przez cały dzień i wśród pełnej zwątpienia nocy trwała bitwa w przestworzach. Przed wschodem słońca Eärendil zabił Ancalagona Czarnego, najpotężniejszego ze smoków, i strącił go z nieba. Zewłok potwora runął na wieżycę Thangorodrimu i zdruzgotał je. Armii Valarów udało się ostatecznie obalić Melkora i uwolnić przetrzymywanych wewnątrz twierdzy jeńców. Wraz z upadkiem Morgotha Angband został zniszczony raz na zawsze. Koniec wojny gniewu zwiastował także koniec pierwszej ery i zatopienie krain Beleriandu. To też Angband od tego czasu był poza zasięgiem kogokolwiek. Angband to sindaryjska nazwa, którą możemy przetłumaczyć jako żelazne więzienie lub piekło z żelaza. W Quenyi natomiast nazywano go Angamando. Utumno, rzadziej nazywane Udun, oznaczało czarną dziurę, piekło lub zaświaty. Gandalf określa Balroga z Morii jako płomień z Udun i to jedyny raz, kiedy ta nazwa pojawia się we Władcy Pierścieni. Udun to także nazwa doliny położonej w Mordorze. Być może w ten sposób Sauron chciał oddać hołd dawnemu panu. Tolkien nigdy nie sprecyzował dokładnie położenia Utumno, dlatego przeglądając mapy i zapiski możemy znaleźć jego różne położenia. Jednak zawsze jest to na północy Ardy, w okolicach Gór Żelaznych. W grze fabularnej z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku Smaug jest opisywany jako smok, który zbiegł z Angbandu podczas jego zniszczenia w końcowych latach pierwszej ery.
Rozmiar wieżyc Thangorodrimu nie jest do końca sprecyzowany, ale według jednego ze szkiców Tolkiena miałyby one mieć ponad dziesięć i pół kilometra wysokości. Na ten moment ode mnie to wszystko. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, to zasubskrybuj kanał, daj łapkę w górę i zostaw komentarz. Pomoże to w tworzeniu dalszych materiałów. Nie przegapisz też dzięki temu kolejnego filmu. A jeśli nie dane Ci było zobaczyć jeszcze poprzedniego materiału o Wiedźminach ze Szkoły Żmii, to serdecznie zapraszam Cię do nadrobienia zaległości. I do usłyszenia w następnym odcinku.